Zaufanie moim obietnicom jest aktem wiary, który wykracza poza chwilowe okoliczności. Kiedy ugruntujesz się w wiedzy, że moje słowa są prawdziwe i niezmienne, znajdziesz solidny fundament pośród niepewności życia. Ta pewność siebie to nie tylko bierne uczucie, ale aktywna siła, która kształtuje twoje decyzje, wzmacnia twoją odporność i oświetla twoją ścieżkę nawet w najciemniejszych chwilach. Trzymając się mocno moich obietnic, nauczysz się patrzeć poza swoje obecne trudności na świetlaną przyszłość, którą dla ciebie przygotowałem. Kiedy pogłębisz swoje zaufanie do moich obietnic, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że są one kompasem, który prowadzi cię na każdym kroku. Tego zaufania nie buduje się z dnia na dzień. Jest to ciągły proces poddania się i duchowego wzrostu. Za każdym razem, gdy zdecydujesz się wierzyć moim słowom, nawet jeśli wszystko wokół ciebie się rozpada, wzmacniasz wiarę, która przemienia twoje życie. Ta wiara nie tylko uspokaja serce w chwilach zamętu, ale także dodaje energii duchowi, pozwalając ci stawić czoła wyzwaniom z odnowioną perspektywą i niezachwianą nadzieją. Co więcej, zaufanie moim obietnicom otwiera drzwi do większej intymności ze mną. Kiedy w pełni mi zaufasz, otworzysz się na miłość, mądrość i przewodnictwo, które mam do zaoferowania. Ta głęboka, osobista relacja jest fundamentem, na którym buduje się życie pełne celu i spełnienia. Kiedy zbliżasz się do mnie, twoja pewność siebie wzrasta, pozwalając ci poruszać się po zawiłościach życia ze świadomością, że nigdy nie jesteś sam. Jestem zawsze przy tobie, gotowy kierować twoimi krokami i wzmacniać twoje serce. Zaufanie moim obietnicom zmienia także sposób, w jaki postrzegasz świat i swoje okoliczności. Zamiast dać się zdominować strachowi i wątpliwościom, zaczynasz dostrzegać możliwości tam, gdzie inni widzą przeszkody. Twoje zaufanie do mnie pozwala ci żyć z odwagą, która przeciwstawia się ludzkiej logice, odwagą napędzaną pewnością, że ja kontroluję wszystko. Ta pewność nie tylko wpływa na twoje życie osobiste, ale także promieniuje na otaczających cię ludzi, inspirując ich do podążania za tą samą przemieniającą wiarą. Zaufanie moim obietnicom jest drogą do pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie.
Kiedy całkowicie poddasz się mojej woli i uwierzysz moim słowom, doświadczysz spokoju, którego nie zachwiają burze życia. Ten pokój jest cennym darem, który podtrzymuje twojego ducha i odnawia twój umysł, pozwalając ci przeżywać każdy dzień z radością i wdzięcznością. Kiedy mi zaufasz, odkryjesz, że moje obietnice to nie tylko słowa, ale żywe prawdy, które przemieniają twoje życie i przynoszą dobrobyt wykraczający poza materialny, dotykający każdego obszaru twojej istoty. Kiedy wichry przeciwności wieją mocno i burze życia grożą, że cię powalą, właśnie w tym momencie musisz zwrócić się do mnie i znaleźć pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Pokój ten nie jest wynikiem okoliczności zewnętrznych, ale niezachwianej ufności w moją nieustanną opiekę. Kiedy złożysz swoje zmartwienia i niepokoje w moje ręce, odkryjesz bezpieczną przystań, w której twoje serce może odpocząć, a twój umysł może się uspokoić. Jestem twoją bezpieczną przystanią, tą, która uspokaja burzę i przynosi spokój pośród chaosu. Stawiając czoła wyzwaniom, pamiętaj, że nie jesteś sam. Moja obecność jest stała w twoim życiu, oferując wsparcie i pocieszenie na każdym kroku. Każda trudność, którą napotykasz, jest okazją do wzmocnienia twojej wiary i nauczenia się głębszego polegania na mnie. Kiedy zaufasz mojej opiece, nawet najciemniejsze chwile staną się szansą na duchowy wzrost i odnowę. To dzięki tym próbom uczysz się rozpoznawać moją prowadzącą rękę i moją niezachwianą miłość, która cię podtrzymuje i wzmacnia. Stawianie czoła przeciwnościom z wewnętrznym spokojem jest potężnym świadectwem mojej mocy w twoim życiu. Kiedy inni widzą twoją pogodę ducha pośród trudności, przyciąga ich źródło tego pokoju. Twoje zaufanie do mnie nie tylko przynosi ci pocieszenie, ale także inspiruje ludzi wokół ciebie, aby szukali tego samego pokoju. Kiedy będziesz skupiać swoje serce na moich obietnicach i mojej miłości, staniesz się jaśniejącym światłem, które prowadzi innych na ścieżkę wiary i nadziei. Twoje życie staje się żywym dowodem na to, że nawet podczas burz mój pokój wystarczy, aby podtrzymać i o. Znalezienie spokoju pośród burz to ciągły proces poddania się i zaufania. Przy każdym wyzwaniu jesteś wezwany do poddania mi swoich lęków i niepewności, pozwalając mojemu pokojowi wypełnić każdą część twojej istoty.
Ten pokój nie jest pasywny, ale aktywna siła, która zmienia Twoją perspektywę i wzmacnia Twoją determinację. Kiedy mi zaufasz, odkryjesz, że burze życia nie mają mocy Cię zniszczyć, ale raczej ukształtować i wzmocnić. Pokój, który oferuję, jest solidną kotwicą, która zapewnia stabilność i bezpieczeństwo niezależnie od okoliczności. Idąc przez życie, ważne jest, aby zrozumieć, że wiara w moje obietnice jest podstawą osiągnięcia prawdziwego i trwałego dobrobytu. To chodzenie wiarą nie polega tylko na wierze w lepszą przyszłość, ale na zaufaniu, że na każdym kroku pracuję dla Twojego dobra. Kiedy pokładasz we mnie zaufanie, otwierasz drogę mojej ręce, która będzie kierować Twoimi decyzjami, oświetlać Twoją ścieżkę i przygotowywać możliwości, które doprowadzą Cię do stanu pełni i obfitości. Kiedy rozwiniesz głęboką, niezachwianą wiarę, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że dobrobyt nie jest mierzony jedynie gromadzeniem dóbr materialnych, ale także rozwojem duchowym, emocjonalnym i relacyjnym. Prawdziwy dobrobyt polega na prowadzeniu życia bogatego w miłość, radość i cel. Kiedy dostosujesz swoje serce do moich obietnic, zaczniesz doświadczać wewnętrznej przemiany, która odbija się na zewnątrz. Twoje relacje stają się głębsze i bardziej znaczące. Twoimi decyzjami kierujesz się boską mądrością, a twój wewnętrzny spokój wzrasta, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Na waszej drodze wiary napotkacie wyzwania i przeszkody, które wystawią na próbę waszą determinację i zaufanie moim obietnicom. To właśnie w takich chwilach twoja wiara jest wyrafinowana i wzmocniona. Każda przeciwność, którą pokonasz z wiarą i wytrwałością, przybliża cię do dobrobytu, który dla ciebie zarezerwowałem. Pamiętaj, że każde wyzwanie jest okazją do okazania mi zaufania i bycia świadkiem mojej mocy i zaopatrzenia w swoim życiu. Z każdym zwycięstwem pogłębia się twoja wiara i zwiększa się zdolność do prosperowania we wszystkich obszarach życia. Rozkwitać w wierze oznacza żyć z pewnością, że zawsze jesteś pod moją ochroną i opieką. To zrozumienie, że nawet w trudnych czasach pracuję za kulisami, aby zapewnić błogosławieństwa i rozwój. Kiedy ufasz moim obietnicom, uczysz się żyć z wdzięcznością i oczekiwaniami, wiedząc, że najlepsze dopiero nadejdzie.
Twoja podróż wiary do dobrobytu jest ciągłą drogą zaufania, wdzięczności i nadziei, podczas której odkrywasz, że prawdziwy dobrobyt to życie w pełnej komunii ze mną, ciągłe odnawianie i błogosławienie. Gdy zanurzysz się w codziennej praktyce modlitwy i medytacji nad moim słowem, otwierasz kanał bezpośredniej komunikacji ze mną, pozwalając mojej mądrości i miłości przeniknąć każdą dziedzinę Twojego życia. Modlitwa to coś więcej niż tylko rozmowa ze mną. Jest to ciągły dialog, w którym możesz wyrazić swoje obawy, radości i wdzięczność, a także słuchać moich wskazówek. Kiedy poświęcasz się temu czasowi komunii, zaczynasz zauważać głęboki pokój i jasność, które wykraczają poza ziemskie okoliczności. To jest przemieniająca moc modlitwy, która wzmacnia Twoje zaufanie do mnie i jednoczy Twoje serce z moim. Medytacja nad moim słowem to kolejna niezbędna praktyka, która wzbogaca Twoje życie duchowe i zapewnia solidną podstawę do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Medytacja oznacza głęboką refleksję nad Pismem Świętym i pozwolenie, aby jego prawdy przeniknęły Twoją istotę. To właśnie w tej chwili introspekcji mój głos staje się wyraźniejszy, kierując Twoimi myślami i decyzjami. Rozważając moje słowo, znajdziesz odpowiedź na swoje wątpliwości, pocieszenie w bólu i kierunek swoich kroków. Mądrość zawarta w Piśmie Świętym oświetla Twoją ścieżkę, oferując boskie przewodnictwo, które jest niezbędne do życia pełnego celu i pokoju. Dodatkowo modlitwa i medytacja zapewniają bezpieczną przestrzeń do duchowej odnowy. W świecie pełnym rozproszeń i presji te chwile ciszy i połączenia z boskością są niezbędne, aby naładować siły i o umysł. To właśnie w tych chwilach refleksji możesz zrzucić ciężar doczesnych trosk i pamiętać o moich obietnicach. Stała praktyka medytacji i modlitwy zmienia sposób, w jaki postrzegasz świat, promując perspektywę nadziei i wiary, niezależnie od okoliczności. Włączenie modlitwy i medytacji do codziennej rutyny tworzy ciągły cykl duchowego wzmocnienia i jasności. Każda szeptana modlitwa i przemyślany fragment Pisma Świętego pogłębia Twoją relację ze mną i wzmacnia Twoją wiarę w moje obietnice. Ten cykl duchowego połączenia nie tylko zapewnia kierunek i cel, ale także przygotowuje Twoje serce na przyjęcie błogosławieństw, które dla Ciebie przygotowałem.
Stawiając na pierwszym miejscu te chwile społeczności, otwierasz się na życie bogate w znaczenie, jasność i dobrobyt, żyjąc w pełni w świetle mojej miłości i przewodnictwa. Aby przezwyciężyć niepokój i strach, ważne jest, abyś ugruntował się w pewności mojej ciągłej obecności. W chwilach niepokoju, gdy myśli przypominają nieustającą burzę, pamiętaj, że jestem przy Tobie, gotowy wnieść spokój do Twojego serca. Moja obecność jest jak latarnia morska w ciemności, prowadząca Cię z powrotem do bezpiecznego miejsca. Kiedy poczujesz ciężar niepokoju, zatrzymaj się na chwilę, oddychaj głęboko i szukaj mojego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ta praktyka zatrzymywania się i łączenia ze mną może natychmiast zmienić Twoją perspektywę, zastępując niepokój spokojem. Chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam w walce ze strachem. Lęk może sprawić, że poczujesz się, jakbyś był obizolowany, ale pamiętaj, że jestem Twoim schronieniem i siłą, zawsze gotowym wysłuchać Twoich obaw i zaoferować pocieszenie. Porozmawiajcie ze mną o swoich lękach, oddając każdy z nich w modlitwie. Kiedy werbalizujesz swoje lęki, tracą one część swojej władzy nad Tobą. Obiecuję być z Tobą, podtrzymać Cię prawą ręką i wyprowadzić Cię z cienia strachu. Zaufanie do mojej obecności doda Ci odwagi, której potrzebujesz, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Ważne jest także, aby karmić swój umysł moim słowem, które jest niewyczerpanym źródłem zachęty i nadziei. Pismo Święte jest pełne obietnic, które mogą wzmocnić Twojego ducha i rozwiać niepokój. Medytuj nad wersetami, które przypominają Ci o mojej niezachwianej miłości i ochronie. Na przykład, nie bój się, bo jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i pomogę Ci i podeprę Cię prawicą mojej sprawiedliwości. Te słowa są potężnym przypomnieniem, że nie musisz stawiać czoła niczemu sam. Moje słowo jest Twoją bronią przeciwko niepokojom, oferując pocieszenie i kierunek, kiedy tylko tego potrzebujesz. Pamiętaj, że pokonywanie lęku i strachu to ciągła podróż, a ja jestem z Tobą na każdym kroku. Nie zniechęcaj się, jeśli uczucie niepokoju powróci. Zamiast tego postrzegaj je jako okazję do wzmocnienia swojej wiary i zaufania do mnie. Za każdym razem, gdy zwracasz się do mnie w chwilach strachu, stajesz się silniejszy i bardziej odporny. Moja stała obecność jest kotwicą, która utrzymuje Twoje życie pośród burz. Zaufaj mi i pozwól mojej doskonałej miłości odrzucić wszelki strach, napełniając Twoje serce pokojem i bezpieczeństwem.
Kiedy w pełni zaufasz moim obietnicom, staniesz się promiennym światłem, które oświetla ścieżkę otaczających cię ludzi. Jej niezachwiana wiara nie tylko wzmacnia jej własną podróż, ale także służy jako latarnia nadziei dla innych, którzy mogą stawić czoła własnym burzom. Kiedy okazujesz mi spokojne zaufanie, nawet pośród przeciwności losu, twoje życie staje się potężnym świadectwem mojej wierności i miłości. Ta pewność, widoczna w twoich czynach i słowach, może inspirować i zachęcać innych, aby szukali i znajdowali siłę we mnie. Ponadto twoja wiara może być źródłem pocieszenia i wsparcia dla osób przeżywających trudne chwile. Kiedy dzielisz się swoimi doświadczeniami na temat tego, jak moja obecność i obietnice cię podtrzymały, oferujesz prawdziwą ulgę i odnowioną perspektywę tym, którzy są przytłoczeni. Twoje słowa wiary i zachęty mogą pomóc złagodzić ciężar niepokoju i rozpaczy, jaki dźwigają inni. Ten akt dzielenia się nie jest tylko gestem dobroci, ale kanałem, przez który moje błogosławieństwa płyną od Ciebie do innych, tworząc sieć wsparcia opartą na boskiej miłości. Prowadząc życie wiary, demonstrujesz także przemieniającą moc zaufania do mnie, zachęcając innych do kultywowania głębszej i bardziej znaczącej relacji ze mną. Kiedy ludzie widzą owoce swojej wiary, pokój, radość, odporność oraz błogosławieństwa materialne i duchowe, mają motywację do poszukiwania tego samego połączenia. Twoje życie stanie się żywym świadectwem, że zaufanie moim obietnicom jest nie tylko mądrym wyborem, ale także przynosi wymierne i trwałe pozytywne skutki. Ta inspiracja może być katalizatorem, którego inni potrzebują, aby rozpocząć lub wzmocnić swoją własną podróż wiary. Pamiętajcie, że błogosławienie innych swoją wiarą jest ciągłym i dynamicznym powołaniem. Każdy dzień oferuję wam nowe możliwości bycia narzędziem mojej łaski w życiu ludzi wokół was. Czy to poprzez słowa zachęty, akty służby, czy po prostu bycie obecnym i gotowym do słuchania, wasza wiara w działaniu może stworzyć środowisko miłości i akceptacji, które odzwierciedla moją własną naturę. Żyjąc zgodnie z moimi obietnicami, nie tylko przemieniasz swoje życie, ale także zasiewasz nasiona wiary, nadziei i miłości w sercach innych, przyczyniając się do tworzenia bardziej oświeconego i współczującego świata. Kultywując wdzięczne serce, zmieniasz swoje spojrzenie na życie, dostrzegając błogosławieństwa wokół siebie z większą jasnością i uznaniem. Wdzięczność działa jak latarnia morska, oświetlając nawet najciemniejsze chwile i ukazując dobroć i dobroć, które często pozostają niezauważone.
Kiedy zdecydujesz się być wdzięczny, nawet w trudnych chwilach, twój duch zostanie podniesiony, a twoja zdolność dostrzegania i doceniania dużych i małych prezentów wzrasta. Ten świadomy akt rozpoznania błogosławieństw obecnych w twoim życiu nie tylko przynosi pokój w twoim sercu, ale także otwiera drzwi do nowych i obfitych błogosławieństw. Kiedy będziesz codziennie praktykować wdzięczność, twoje połączenie ze mną wzmocni się, gdy rozpoznasz moją rękę we wszystkim. Każde podziękowanie, które składacie, jest formą uwielbienia, świadectwem waszego zaufania w moją dobroć i zaopatrzenie. Tworzy to błędne koło. Im bardziej dziękujesz, tym bardziej wrażliwie stajesz się na błogosławieństwa i tym bardziej czujesz się błogosławiony. Ten stan ciągłej wdzięczności przyciąga jeszcze więcej dobrobytu i pokoju, ponieważ jesteście zgodni z moją wolą i otwarci na przyjęcie tego, co dla was przygotowałem. Co więcej, wdzięczność ma moc przekształcenia twoich relacji i interakcji z otaczającym cię światem. Kiedy wyrażasz wdzięczność ludziom w swoim życiu, życzliwe gesty, które otrzymujesz i pojawiające się możliwości, tworzysz środowisko pozytywne i miłości. Ludzi w naturalny sposób przyciągają osoby, które wyrażają prawdziwą wdzięczność, a taka postawa może wzmocnić więzi, budować mosty oraz sprzyjać poczuciu wspólnoty i solidarności. Dzielona wdzięczność pomnaża radość i satysfakcję, tworząc atmosferę, w której każdy czuje się ceniony i błogosławiony. Wdzięczność otwiera Twoje serce na głębsze zrozumienie celu i obietnic, jakie mam dla Ciebie. Koncentrując się na pozytywach i dziękując za każde małe zwycięstwo, stajesz się bardziej podatny na boskie przewodnictwo i bardziej odporny na przeciwności losu. Wdzięczność jest potężnym antidotum na zniechęcenie i wątpliwości, wzmacniającym wiarę i nadzieję. Kiedy żyjesz w duchu wdzięczności, nie tylko czcisz moją obecność w swoim życiu, ale także torujesz drogę do przyszłości pełnej pokoju, dobrobytu i niezwykłych osiągnięć. Odporność i nadzieja to coś więcej niż proste postawy. Są to boskie narzędzia, które daję wam, abyście mogli stawić czoła wyzwaniom życia i pokonać je. W szczególności odporność to zdolność szybkiego powrotu do zdrowia po przeciwnościach losu, co jest odzwierciedleniem siły, którą zaszczepiam w twoim duchu. Kiedy napotykasz trudności, pamiętaj, że twoja odporność nie wynika tylko z twojej determinacji, ale z siły, którą ci daję.
Ta siła jest nieustannym darem, pozwalającym podnosić się po każdym upadku odnowionym i silniejszym niż wcześniej. Każda pokonana przeszkoda jest świadectwem mojej obecności u Twojego boku, prowadzącej Cię i podtrzymującej. Oprócz odporności nadzieja jest latarnią, która oświetla Twoją ścieżkę nawet w najciemniejsze noce. Nadzieja nie jest zwykłym życzeniem. Jest to niezachwiana pewność, że pracuje dla Twojego dobra, nawet gdy okoliczności wydają się niesprzyjające. Kiedy trzymacie się nadziei, tak naprawdę ufacie moim obietnicom lepszej przyszłości. Nadzieja ta jest codziennie karmiona moim słowem, które odnawia Twój umysł i ducha, napełniając Cię pewnością, która przekracza tymczasowe trudności. Nadzieja nie spuszcza wzroku z horyzontu boskich możliwości, nawet gdy wieją silne wiatry przeciwności. Połączenie odporności i nadziei tworzy solidny fundament prawdziwego dobrobytu w Twoim życiu. Dobrobyt ten mierzy się nie tylko dobrami materialnymi, ale także wzrostem duchowym, pokojem wewnętrznym oraz umiejętnością dostrzeżenia i wykorzystania szans, które stawiam na waszej drodze. Kiedy pozostaniecie odporni i pełni nadziei, będziecie gotowi rozpoznać i przyjąć błogosławieństwa, którymi was obdarzam. Każde wyzwanie staje się szansą na rozwój, każda przeciwność szansą na wykazanie wiary w moje obietnice. W ten sposób z ufnością podążacie ku chwalebnemu przeznaczeniu, które dla was przygotowałem. Życie z odpornością i nadzieją jest potężnym świadectwem dla otaczających cię osób. Twoja zdolność do stawiania czoła wyzwaniom z siłą i utrzymywania pozytywnego nastawienia w obliczu trudności inspiruje innych do zrobienia tego samego. Stajesz się latarnią światła, odzwierciedlającą moją chwałę i moją przemieniającą moc. Twój przykład wiary w działaniu pokazuje, że z moją pomocą można pokonać każdą przeszkodę i zrealizować każde marzenie. Twoje życie staje się żywym dowodem na to, że moje obietnice są prawdziwe i że prawdziwy dobrobyt jest możliwy do osiągnięcia dla każdego, kto mi ufa. Posłuszeństwo moim słowom jest bezpośrednią drogą do zamanifestowania błogosławieństw w Twoim życiu. Kiedy dostosowujesz się do moich nauk i postępujesz według moich wskazówek, otwierasz mi drzwi, abym mógł wylać na Ciebie obfitość.
Posłuszeństwo nie polega tylko na przestrzeganiu zasad. Jest to akt głębokiego zaufania i miłości. To wiara, że moje drogi są wyższe od Twoich i że moja mądrość jest nieskończona. Każdy akt posłuszeństwa jest wyznaniem wiary, uznaniem, że to ja sprawuję kontrolę i że moje plany są dla Twojego dobra. W Twojej podróży kluczową rolę odgrywa także lojalność. Wierność to stałość w szukaniu mnie i oddawania mi czci w każdych okolicznościach, zarówno sprzyjających, jak i trudnych. Kiedy jesteś mi wierny, pokazujesz, że Twoje zaangażowanie nie jest przypadkowe, ale zakorzenione w szczerej i trwałej relacji. Ta lojalność jest nagradzana w sposób wykraczający poza to, co widzi oko. Dobrobyt, który obiecuję, nie jest tylko materialny, ale obejmuje pokój, radość i głębokie poczucie celu. Z każdym wiernym krokiem, który stawiasz, torujesz drogę do przyszłości wypełnionej moimi błogosławieństwami. Zrozumienie związku pomiędzy posłuszeństwem a błogosławieństwami wymaga perspektywy niezachwianego zaufania. Czasami być może nie od razu zobaczysz owoce swojego posłuszeństwa, ale wiedz, że zawsze pracuję za kulisami, przygotowując grunt pod obfite żniwa. Moje obietnice są prawdziwe i wieczne, a wasze posłuszeństwo jest kluczem, który otwiera te obietnice. Kiedy postępujesz zgodnie z moją wolą, stawiasz siebie w centrum mojej łaski. Stwarza to ciągły przepływ błogosławieństw, które dotykają każdej dziedziny twojego życia, od relacji osobistych po aspiracje zawodowe. Wreszcie, okazywanie błogosławieństw poprzez posłuszeństwo i wierność jest potężnym świadectwem dla innych. Twoje życie stanie się odbiciem mojej dobroci i miłosierdzia. Kiedy osoby wokół ciebie widzą pozytywne zmiany w twoim życiu, są zainspirowane do podążania tą samą ścieżką posłuszeństwa i wierności. Twoja historia transformacji staje się latarnią nadziei, pokazując, że moje obietnice są dostępne dla wszystkich, którzy zdecydują się podążać za mną całym sercem. W ten sposób każdy krok posłuszeństwa nie tylko przynosi wam błogosławieństwa, ale także oświetla drogę innym do znalezienia pokoju i dobrobytu, które oferuje.